Trybunał Stanu dla Donalda Tuska.
Za takie zachowania, jestem przekonany, tak, za takie zachowania, za próbę takiego rozmawiania ci ludzie staną przed sądem, a ja proszę, bym został profesem aresztu, głównym szefem od, od więzień. Ja ich nauczę porządku.
Przestrzegał kanclerz Angela Merkel i przegrali dwadzieścia siedem do jednego.
Proszę panią, to, to jest, to jest mały, zawistny człowiek. Przecież to on mnie zrobił Bolkiem. To on, nikt inny. I przecież od początku on, on wykańcza wszystkich, którzy mogą, mogą być lepsi od niego i o, mogą mu zająć miejsce i być, być przywódcami. I wykoń, wydaje mu się, że mnie wykończył, a i teraz wydaje mu się, że, że Tuska wykończy. Jeszcze trochę, a on będzie wykończony. Nawet wiem jak, ale nie powiem, bo...
Panie prezydencie, co pan mówi?